Wszystkim poszukującym ekonomicznego i niezawodnego rozwiązania w kwestii wydruków prezentujemy EPSON EcoTank L3110, wielofunkcyjną drukarkę atramentową 3 w 1, która drukuje, skanuje i kopiuje. Wydrukujesz na niej nawet piękne zdjęcia w rozmiarze 10 na 15 cm bez marginesów. Poznaj jej wszystkie zalety, a przekonasz się, że właśnie takiej potrzebujesz. Jej największym atutem jest imponująco niski koszt wydruku. Oryginalny atrament firmy Epson, który nabywasz w pakiecie razem z drukarką, ma równowartość nawet 82 tradycyjnych kartridży i wystarczy nawet do 3 lat swobodnego drukowania. Z jego udziałem wydrukujesz do 8100 stron czarno-białych i 6500 stron w kolorze. Możliwość stałego uzupełniania atramentu to kolejny plus tej drukarki. Zrobisz to szybko i łatwo, bez generowania bałaganu. Nowoczesny system uzupełniania za pomocą ulepszonych buteleczek pozwala w łatwy sposób wlewać tusz do odpowiednich otworów wlewowych. Każda z czterech buteleczek z danym kolorem ma swój klucz, aby przez pomyłkę nie doszło do uzupełnienia nieodpowiedniego pojemnika. Kilka sekund i gotowe. Można drukować dalej. Na uwagę zasługuje też głowica drukująca Micro Piezo firmy Epson, która, mówiąc wprost, eliminuje potrzebę podgrzewania atramentu przed drukiem. Dzięki temu podzespoły mniej się zużywają, urządzenie jest bardziej wytrzymałe, a ty możesz się cieszyć niższymi kosztami za energię. Drukarka Epson EcoTank ITS L3110 przez długie lata zapewni Ci wysokiej jakości wydruki bez generowania zbędnych kosztów.